Pokój i dobro w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Bracie, siostro, gdy oddasz się prowadzeniu Ducha Świętego, każde Twoje słowo, myśl i czyn staną się odblaskiem Bożej miłości, a serce wypełni pokój, którego świat dać nie może. Gdy noc otula świat swym cieniem, cichnie zmęczony dnia zgiełk, w sercu swym znajdę ukojenie, bo Ty, o Panie, jesteś ze mną, w Twoich ramionach spocząć pragnę, zostawić troski, oddać lęk. Niech serce bije rytmem łaski, a dusza śpiewa cichą pieśń. Otul mnie, Panie, swą dobrocią, jak gwiazdy światłem nocny mrok. Otul mnie, Panie, swą dobrocią, otul mnie, Panie. Gdy dzień chyli się ku końcowi, stajemy przed Tobą, Panie, aby oddać Ci wszystkie nasze troski, radości i trudy. W Twoich rękach składamy to, co minęło, prosząc o spokój serca i łaskę nowego poranka. Niech Twoja obecność otuli nas jak cicha noc, a Twoja miłość stanie się światłem, które rozprasza wszelki lęk. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, w Tobie spokój mam. Ty mnie prowadzisz w nowy dzień. W Twoje ręce składam czas. Ty nad wszystkim czuwasz wciąż. Panie, mój Ojcze, przychodzę do Ciebie w tej wieczornej ciszy, aby powierzyć Ci moje serce. Ty znasz każdy mój krok, każde słowo i każdą myśl. Oddaję Ci wszystko, co dziś przeżyłem. Moje radości i smutki, zwycięstwa i słabości.
Otul mnie swoją miłością, abym zasnął w pokoju, ufając, że czuwasz nade mną. Oddal wszelki lęk, zabierz niepokój i napełnij moją duszę łagodnym spokojem. Niech Twoi aniołowie strzegą mojego snu, a jutro obudzę się z nową siłą, gotów podążać za Twoim światłem. Dziękuję Ci za ten dzień, Panie. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na mnie i moich bliskich. W Twoje ręce składam tę noc. Amen. Ptaki śpią na drzewach, księżyc śpiewa kołysankę, blask gwiazd w oczach moich tańczy cicho w nocnej ciszy. Wiatr układa sny na liściach, szepcze cicho dobranocnym tchnieniem, a ja w modlitwie, Panie, odnajduję ukojenie. Panie, otul mnie swym światłem dziś, niechaj mój sen spokojny trwa. Niech aniołowie strzegą mnie, niech aniołowie strzegą mnie, niech aniołowie strzegą mnie. Bracie, siostro, Duch Święty jest cichym szeptem w sercu, światłem w ciemności i pokojem w niespokojnych myślach. Gdy Mu zaufasz, poprowadzi cię drogą Bożej miłości. Amen.